Cześć, witajcie. Dzisiaj takie zadanie bojowe. Będę wymieniał te...
Nagrywa!
Cichutko. Będę wymieniał te wkładki szamotowe w kominku, bo
Guma!
Jaromir, uciekać!
Guma!
Smarki. Będę wymieniał te wkładki szamotowe w kominku, bo się po prostu zużyły, popękały i już po prostu zaczęły wylatywać. Kominek produkcji Kratki, model AQUARIO O ile dobrze pamiętam 12, o mocy całkowitej 12 kW, tam chyba na wodę mocy wodnej miało coś koło 8 kW. Ogrzewa taki domek, czy domek, może domek to jest duże słowo. Ogrzewa powierzchnię 80 m2. Tak się to prezentuje. Kominek już jakiś czas tam nie był czyszczony, bo tak nie było czasu, a dzisiaj mówię tak, jest chwilę wolnego czasu przy niedzieli, no to można się za to zabrać. Co tam jeszcze? No nic, zabieram się za to czyszczenie i wymianę tych wkładek i was tam będę na bieżąco pokazywał co jak. Na razie zdejmę sobie ten deflektor. On nie jest standardowy, bo standardowe są takie cieniutkie z wermikulitu, ale one po prostu bardzo szybko się po prostu kruszyły i po prostu rozpadał się cały ten deflektor. A ten sobie odlałem z betonu żaroodpornego. Po prostu zrobiłem sobie formę, odlałem taki sam wymiar, ciut grubszy, jedynie z tego betonu. I powiem wam, że już chyba, nie wiem, z 2 lata mam spokój z tym deflektorem. Tu widać, jak widzicie, co prawda pękł, ale to raczej tam nie wpływa. I tutaj też zaczął pękać, ale to nie wpływa jakoś tam na jego, jak gdyby, na zadania, które ma spełniać, czyli odbijanie tego płomienia, żeby nie szedł całkiem do góry, tylko żeby się odbił od tego deflektora i dopiero sobie poszedł tam w te kanały wodne. No i dobra, biorę się za robotę i tam was będę na bieżąco informował. Cześć.
Dobra, deflektor wyjęty. Nie było lekko, bo on się trochę zdeformował. Zobaczcie. To była prosta blacha. A teraz zobaczcie, jak się to wszystko wygięło.
Ty spalisz Radomila, a
Trzeba to będzie trochę podprostować. No i zobaczymy.
ja
Albo ewentualnie dorobić ten deflektor. Najlepiej również z betonu, wtedy już by był spokój z tym. On tak przedtem, kominek jest już użytkowany jakieś 5 lat. I co? I poprzednio jakoś nie było tego problemu, że to się tak zdeformowało. Teraz dopiero tak widocznie już się materiał zużył i po prostu się coś takiego stało. No i dobra, teraz słuchajcie. Nie wiem, czy tam będziecie widzieć, ale tam są po prostu kanały wodne, które trzeba wziąć po prostu szczotkę i przeczyścić. Nie wiem, może włączę wam jeszcze latarkę. To może coś tam zobaczycie. O, teraz widać. No i tu są po prostu kanały te wodne, które trzeba wyczyścić. Zaraz wam pokażę jak. Te kanały czyszczę właśnie taką szczotką. Mam taki po prostu zrobioną szczotkę na wymiar i kawałek styla jakiegoś i to fajnie wszystko tam idzie tym wyczyścić, bo inaczej no to nie ma po prostu z tym, nie ma tego jak zrobić. Po prostu tu się daje tą szczotkę i czyścimy. Tylko najlepiej założyć sobie na ręce jakąś reklamówkę albo rękawiczki, bo po prostu to będziemy mieli całe ręce brudne wtedy. No i tak każdą jedną rurkę jedziemy po kilka razy, aż będzie czysta. I od cała filozofia.
No i dobra, słuchajcie, płomieniówki wyczyszczone. Tak to wygląda, nie wiem, czy coś tam będziecie widzieć. A w każdym razie są wyczyszczone. Najgorsze były te tutaj od jak gdyby od tyłu zarośnięte. A te w miarę, że były nawet całkiem spoko. Przynajmniej tak po oporze na szczotce. Tak sądzę. Tak to wygląda. Dobra, teraz się zabieram za wyciąganie tych szamotek. Wyciągnę sobie te szamotki, włożę sobie, wyprostuję sobie ten deflektor, założę sobie tą górę i powkładam sobie z powrotem te ściany. No i tyle. Cześć. No i dobra, słuchajcie, tak to wygląda po wyciągnięciu tych szamotek. A teraz tak, trzeba to wszystko wyczyścić i najlepiej odkurzaczem z tych dziur tutaj wyciągnąć ten popiół, bo tutaj powietrze napływa. Dlatego jeśli tu nie będziemy mieli tego jak gdyby drożnego, to nam się po prostu tutaj nie będzie tak dobrze spalało w tym kominku. Powietrze napływa tutaj z tych otworów, później tutaj z tych, tutaj przed szybą. No i jeszcze są nadmuchy na szybę. No i to tyle chyba. Czyli od dołu nie ma żadnego napływu. Tutaj na dole, jak widzieliście, był taki ruszt jak gdyby szamotowy. I tyle, ruszt. No znaczy podłoga, no taka, nie było tam żadnych dziur. Ale uważam, że nie bójcie się tego rozwiązania, bo naprawdę jeśli się pali, tak jak się ma palić w kominku, to się spala super wszystko. Ten ruszt nie jest do niczego tutaj potrzebny. Dobra, czyszczę to i co? Przynoszę sobie te nowe wkładki i działamy. No i dobra, słuchajcie. Szamotki przyniesione, blacha w miarę poprostowana. I co? Dzieci przeszkadzają. Nie dało się już tak jeszcze wyprostować bardziej, bo ona się zdeformowała. Także trzeba będzie coś pomyśleć o wymianie.
Na nową. Ale jeszcze na razie założę i to jeszcze tam będzie. Dopóki się całkiem nie przepali, no to swoją funkcję będzie pełniło. No i co, tu jest wyczyszczone, tylko czekam teraz, żeby jeszcze to odkurzaczem wyciągnąć z tych zakamarków, bo teraz jest zakaz używania odkurzacza, bo Junior śpi, także muszę chwilę poczekać. Dobra, to do potem. No i dobra, słuchajcie. Kominek wyczyszczony, te deflektory założone. Jakoś to tam nawet weszło. Już na przyszłą wymianę trzeba będzie po prostu wymienić tą blachę, bo już ona jest taka trochę pogięta, zresztą widzieliście. No i co? Zakładam teraz te szamoty. Dobra, pierwsza idzie która? Ta. Trzeba po prostu wiedzieć, jak się to zabrać za to, żeby... Tu są po prostu takie pióro. No i tutaj oczywiście musi iść ten rant, tak jakby do rogu. Czyli pióro na dół, później na górę idzie następny. No i witajcie. A więc tak, założyłem te wkładki. No i tak to wygląda. Komplet nowy wkładek założyłem. Ten deflektor, jak mówiłem, jest stary. Dół jest też nowy, wszystko jest, cały zestaw nowy. Aha, i do wymiany tych wkładek jednak trzeba to wykręcić. Tutaj jedną się dało wykręcić śrubę, tych się niestety nie dało, musiałem je rozwiercić, ale na razie tak tylko wstawiłem. Nawet nie miałem ich czym wkręcić, bo dzisiaj niedziela i tak wiecie, nie chce mi się tam już kombinować z tym. No i co? Wkładam drewno i rozpalam.